Słuchajcie, no nie będziemy ukrywać, że sytuacja jest dosyć dramatyczna i Ola myślała, że wygląda jak sexy rusałka. Dla mnie wygląda jak sexy rusałka, więc ja tego nie rozumiem, ale nagrywamy to ponownie.
Ale doszłam do wniosku, że nie jestem... Ale chwilę, nadal nie wyglądam lepiej.
No tak, ale teraz nagrywam to z filtrem z Instagrama.
Aha.
<laughs> Więc zaczynamy tego vlogo odpowiedzi o pytania.
Dzięki.
To jest hit. Jak ja będę nagrywał tak, że będę miał pół głowy uciętej, to po prostu pięknie to będzie wyglądało. Zaczynajmy to.
Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet.
A dzisiaj bardzo dziękujemy za obserwację Ania dwa pięć dwa trzy, Kielonek zero cztery, Oliwier Rowicki, Kacper Kowalewski i Weronika dziewięćdziesiąt pięć. A jeżeli Wy chcecie pojawić się w naszym odcinku, to oczywiście link do Instagrama znajdziecie w opisie, zostawiajcie obserwacje, lajkujcie zdjęcia i być może będziecie następni.
Pytanie jest takie. Czy planujecie się przeprowadzić do większego mieszkania?
Hmm. Ja mam na to odpowiedzieć?
Tak.
A, tak.
<laughs> Coś więcej?
Do takiego, żeby na pewno miało jeden poziom. Żebyśmy nie musieli chodzić po schodach. Ale czy ono będzie większe? Może będzie takie jak to, może będzie troszkę większe. Zobaczymy.
Okej. Jak myślicie, dobrze sprawujecie się jako rodzice?
Mhm.
Ja uważam, że tak.
No.
Uważam, że robimy naprawdę wszystko, co możemy. Oczywiście popełniamy błędy, ale uważam, że ogólnie jak najbardziej, że dobrze się sprawujemy. Dbamy o niunię tak, jak możemy.
Tak.
To jest teraz bardzo dobre pytanie. Czy gwiazda daje rodzicom pospać?
Nie. <laughs> Znaczy tak, ale dzisiaj już jest ten... Dzisiaj mamy trzy tygodnie, jak ten film wstawiamy i nagrywamy. I chyba jest kryzys trzech tak zwanych.
A to jest tak, że jest jakiś kryzys?
Nie wiem, ale tak jest z różnymi innymi rzeczami, że jest trzy.
A no tak, to...
Po trzech dniach jest kryzys.
A to jest moja teoria. trzy trzy trzy.
O, to ty to wymyśliłeś?
Tak.
Ja to wszystkim mówię, jakby to była jakaś święta prawda. <laughs> Ja myślałam, że tak jest.
No po prostu to jest na podstawie moich doświadczeń, ja wiesz.
Dzisiaj mam, dzisiaj mam kryzys, jestem tak zmęczona, że po prostu...
dwadzieścia pięć lat doświadczenia, no to robi swoje.
Jak to? A.
No, że ja tyle mam. Nie no, trochę więcej.
Ty nie masz dwadzieścia pięć.
Trochę więcej.
Co ty gadasz?
Czy wiecie, kiedy Lyra ma imieniny? Kochani, oczywiście, że wiemy. Natomiast tutaj jest taka rzecz, że ogólnie my jesteśmy osobami, które nie lubią obchodzić imienin.
No, jakoś tak.
Nie obchodzimy swoich imienin. Kiedy mam imieniny?
Znaczy ja wiem, kiedy ja mam, ale...
A kiedy ja mam?
A co to, to, co?
No widzicie? Widzicie, jaka ona jest? <laughs> Lyra ma czternastego września imieniny.
Dlaczego nie złożyliście jej życzeń?
Ojej, nie wiem właśnie, nie wiem, nie wiem.
Nie no, żart. No ma czternastego, ja mam dwunastego grudnia, a ty?
osiemnastego lipca.
Fajnie. Czy... Bo tutaj, słuchajcie, sprzątam. Bo tu jest nasza <laughs> płyta indukcyjna. Czy Lyra ma nazwisko po Oli czy po Kamilu?
E, po Kamilu. Po Kamilu, ale to dlatego, że no Ola też będzie miała, że tak powiem, moje nazwisko.
Jeszcze.
No więc po prostu Lyra będzie miała nasze nazwisko, inaczej mówiąc.
Dokładnie, ale teraz ma po tobie.
To jest dobre pytanie.
Jakie?
Co lubicie robić ze swoją córką? Ja bardzo lubię ją na przykład przewijać.
Naprawdę?
Nie no, lubię. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego, ale lubię.
Ja ją lubię przebierać, bo wtedy zawsze widzę taki nowy outfitik na niej.
Nowy outficik. Lubimy ją myć, <laughs> czyli po prostu wszystkie rzeczy, które są takie normalne. Ale słuchajcie, ja, tutaj mamy taką książeczkę i kupiliśmy, słuchajcie, następną, to jest od trzech miesięcy. To są takie kontrastowe karty.
Ale mamy jeszcze od zera.
Kontrastowe karty i ja lubię te kontrastowe karty y, jej pokazywać po prostu, bo to jest mega, bo dziecko takie malutkie bardzo się tym interesuje. Więc to, to jest fajne. Ona normalnie, wiecie, y, wzrokiem wodzi za tym, więc no na przykład takie rzeczy.
Wodzi wzrokiem.
Robimy śniadanko. Czy chcielibyście zmienić coś w swoim życiu?
Nie.
Nie?
Nie, no bo co? No paznokcie muszę pomalować. Ale nic nie chcę zmienić takiego dużego.
Ja bym chciał zmienić... Za bardzo się tutaj mi światełko świeci. Ja bym chciał zmienić kilka, ja bym chciał zmienić kilka rzeczy.
Lodówkowe.
Po pierwsze, chciałbym, żeby tutaj było cieplej w Polsce, ale to jest mało możliwe, więc chyba chciałbym, żebyśmy więcej wyjeżdżali.
Jaką rzecz? A to jest twoje życie? No nie.
Tak nie, nie wyjeżdżamy jakoś dużo, ale chciałbym, żebyśmy więcej wyjeżdżali.
Ale takie duże zmiany.
Chciałbym schudnąć dziesięć kilogramów.
A no to to jest duża zmiana.
No i przeprowadzka do, do innego mieszkania. I, a na, a na jakby na tą chwilę jestem po prostu tak szczęśliwy, że nie za bardzo mam ochotę na jakiekolwiek inne zmiany.
Ale przeprowadzkę jednak też, bo jednak też to chcę.
Kolejne, kolejne pytanie, kolejne pytanie to jest, ile Lyra ma, ile ma miesięcy?
Aaaa! Ile Lyra ma miesięcy? Parówki weźmy, może te dolne.
Ile Lyra ma miesięcy?
Lyra nie ma jeszcze miesięcy. Lyra dzisiaj, kochani, ma trzy tygodnie. Dzisiaj dokładnie.
Trzy tygodnie. Czy Lyra będzie miała później kanał? Czy będzie nagrywać na YouTube jak dorośnie, jak będzie chciała? No i to jest od razu pytanie i odpowiedź. Jak będzie chciała.
Dokładnie.
Będzie miała ochotę nagrywać, będzie miała ochotę mieć swój kanał. Ktoś jeszcze zadał pytanie na przykład, co byście zrobili, jakby Lyra miała lepszy kanał od was? Byśmy jej pogratulowali, byśmy się cieszyli. Byśmy...
Wyrzucilibyśmy ją z domu. <laughs> Nie no, żart.
Pytanie jest...
Jak Sati reaguje na Lyrę? Więc jest to różnie. Natomiast myślę, że zaczął w ogóle zauważyć jej istnienie ostatnio.
Tak, to nawet mieliśmy chyba na, na Instagramie, pokazaliśmy, jak on nawet tam łapkę na nią tak położył lekko.
Tak, ale to są rzadkie sytuacje, ale mimo wszystko.
No tak, ale jeżeli on położył na nią łapkę, to najprawdopodobniej yy, on wie, że to jest człowiek. W sensie, że zaczął ogarniać, bo wcześniej to w ogóle nie wiedział, co to za stwór tutaj jest.
Tak, zaczął ogarniać, to prawda. Przynajmniej to są nasze, wiecie, to są nasze odczucia. Nie wiemy, jak działają koty do końca, nie znamy się aż tak, więc nie wiemy, o co mu chodzi, ale no.
Dokładnie. I teraz tak, nie sprzątamy, tylko wyjmujemy rzeczy ze zmywarki.
Sprzątamy. To jest sprzątanie.
Czego najwięcej oglądacie na YouTube lub w telewizji? Na YouTube najwięcej oglądamy kanałów takich jak my, tylko że zagranicznych.
Tak, tak, jakieś rodzinki i tak dalej. A, na, a w telewizji oglądamy ostatnio, słuchajcie, takie, no,
Hotele!
Takie wiecie.
Love Island i Hotel Paradise. Dobra, no przyznajmy się, każdy odcinek oglądamy.
Moja przyjaciółka na to mówi, że to są takie, jak ona to mówi, takie odmóżdżające programy.
Odmurzające?
No.
Nie, no spoko są, bo wiesz, tam jest... Ja lubię takie, ja lubię takie programy, gdzie jest takie relacje są, prawda? I tam się zmienia różnie.
No, ja też, znaczy wiecie, pewnie, pewnie to jest ustawiane, no jakby nie wie.
Nie jest. Ja uważam, że nie jest.
Ale nie wiemy jak jest.
Nie jest. Nie jest. Absolutnie nie.
Jezu, nie drżyj się.
Zdenerwowałaś mnie teraz. Nie jest.
Dobrze, fajnie, ale tak czy siak oglądamy te programy, wiecie, jakiś Hotel Paradise, jakiś Love Island, czasem Taniec z Gwiazdami. Ogólnie wieczorami mamy teraz fazę, że oglądamy telewizję, leżymy sobie z niunią i odpoczywamy, albo i się nią zajmujemy, różnie bywa.
Tak.
Zazwyczaj o tej godzinie ona śpi. Skąd macie tyle energii?
Właśnie, skąd my mamy tyle energii?
Już nie mamy.
Wiecie co? Ja powiem wam, jest takie jedno... Mm, nie wiem, czy to nazwać powiedzenie, ale jest takie sformułowanie, e, że myśl pozytywnie i staniesz się pozytywny.
No.
Zmuszaj się do tego, żeby mieć energię, to będziesz miał tą energię. Pamiętajcie, że życie, życie składa się z wyborów, czyli mam wybór.
No to, to działa.
Mam wybór albo leżeć sobie na kanapie, albo pójść na spacer. I ja podejmuję decyzję. Jeżeli będę leżał na kanapie, to tej energii nie będę miał. Jeżeli pójdę na spacer, pójdę gdzieś sobie nawet do restauracji, dlatego my często chodzimy do restauracji, bo lubimy cały czas po prostu zmieniać, cały czas w naszym, cały czas przemieszczać się, coś w naszym życiu po prostu robić.
Wychodzić, przemieszczać się.
I wtedy po prostu jest dużo więcej energii.
Chcesz garnek do mleka?
Najmniej energii chcę. Najmniej energii mamy w momencie, kiedy nic nie robimy.
Czyli ja tak na przykład czasami robię. Wtedy Kamil mówi, dobra, wstawaj, wstawaj.
Nie, nie.
No bo ja po prostu, wiecie, ja mogłabym leżeć, leżeć, oglądać telewizję i potem człowiek wpada w takiego doła, nie? Bo czasami fajnie jest sobie obejrzeć, ale ja oglądam z bardziej niż czasami.
'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She
Czy zajmowanie się
O, wstało nasze szczęście.
tym słodziakiem jest trudne, czy raczej łatwe?
Przeciętne takie. Nie no, nic nie jest trudne. Jest takie, że ciągle, ciągle, ciągle trzeba, albo ciągle coś się powtarza, ale czy to jest trudne? Nie jest trudne. Nie jest głodne małe.
look away.
Takie głodne.
'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She who wants to study your body.
Kolejne pytanie. W jakim wieku wyprowadziliście się od rodziców? E, więc ja się tak na stałe wyprowadziłam od rodziców w wieku dziewiętnastu lat.
Naprawdę?
No, halo, przecież z tobą mieszkałam.
Bardzo.
<laughs> No się dziwisz.
Bardzo wcześnie. Ja się wyprowadziłem w wieku około dwudziestu lat.
No tak.
No to prawie tak samo.
No tak.
Czy mała się już śmiała? Nie tak, żeby tak się śmiać, śmiać to nie, ale myślę, że czasami się uśmiecha. Nie wiem, na ile to jest świadomy uśmiech, na ile nie, ale no, chyba tak.
Myślę, że na razie to jest mniej świadomy. Ale czasami jak tam, kurczę, jak tam sobie z nią gadam, jak tam ją, wiesz, tak pod bródką trochę zaczynam ją łaskotać, to, to ten uśmiech taki, taki zaczyna się pojawiać.
O, przepraszam.
Chyba że to tylko moje wyobrażenie.
Czy Lyra jest całkowicie zdrowa? Tak.
No właśnie tak, niby jest całkowicie zdrowa, ale dzisiaj właśnie przed chwilą zobaczyliśmy, że tam malutką taką wysypkę ma po prostu.
A co? A, na twarzy jakieś takie kropki.
Ale u dzieci to jest naturalne, to raczej rzadko by się zdarzało, żeby wysypki nie miała po prostu.
Więc będziemy, musimy posmarować kremikiem, tak?
Tak.
Takim kremikiem. Czy zrobicie challenge? <laughs> Czy zrobicie challenge, że Lyra decyduje o waszym dniu?
Tak.
Ona zawsze decyduje o naszym dniu. <laughs> No, możemy zrobić, tylko jak?
Niunia, czy my zrobimy taki challenge? Powiedz. Okej. Pytanie do Kamila. Czy masz coś szczęśliwszego niż Olę i Lyrę? Nie. Absolutnie nie. Moja ty kochana, moja ty miłości, ty... Ty?
Słodziaczek nasz.
Nie ma nic. Nie ma nic bardziej kochańszego i bardziej szczęśliwego niż tu mm, to cudowne stworzonko, tak? Nie no, no będzie jakie stworzonko.
A ja?
A, to, to drugie stworzonko też jest bardzo cudowne.
A buziak?
Buziak, buziak, buziak. Mm. Sprawdzałem, czy widać, bo wiesz, buziak to ważna rzecz. Kiedy losowanie tych słuchawek?
Teraz.
Teraz. Teraz. Kiedy losowanie? No właśnie.
Dobra, dawaj ten telefon, będziemy losować.
O Jesus Christ. Dobra, losujemy. Muszę trochę tutaj, wiesz, tutaj się czasami zacina, więc tego jest naprawdę dużo. Więc muszę tutaj przejechać. To trochę, wiecie, tutaj trochę pomieszać, pomieszać.
No i kupelki.
Dobra, dobra, dobra. No już możesz mówić.
Stop.
O kurczę, zobaczymy. Zobaczymy, czy nam wysłała wiadomość. No jest.
Naprawdę?
Paulina Kasprowicz, gratulujemy.
Wow.
Paulina Kasprowicz, gratulacje.
Ale trafiliśmy.
E, no zobacz, zobacz. Zobaczcie, jest screen. O, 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 teraz będzie lepiej widać. Widać, że jest łapka, jest subskrypcja. Paulina Kasprowicz, gratulujemy. Gratulujemy. Czy będą kolejne konkursy? Kochani, oczywiście, że tak. Nawet nie wiecie, ile przyjemności nam sprawił ten konkurs. W sensie, w sensie też takie wasze zaangażowanie i to w ogóle, że mogliśmy wam coś dać, to jest naprawdę bardzo przyjemne. Spróbujcie w ogóle.
Poczekaj, bo zaraz jak potem, żebyśmy ją znaleźli. Weź ten. Nie, nie pisz do niej, ona musi dowiedzieć się na filmie, że wygrała.
Myślisz? A, no dobra, to screena.
Znaczy napiszemy do niej po, po premierze.
Screena robimy. Dobra, dobra. No tak.
No.
No tak, w sumie to będzie lepsze. No, tylko ładna dziewczyna z tego, co widzę, zobacz.
No.
Fajne.
Tak.
Uśmiechnięta. No.
Spoko.
Fajnie.
Kasprowicz kropka Paulina. No to co, wbijcie do niej w ogóle, powiedzieć jej na Instagramie, że, że wygrała.
Wygrała. Dokładnie. Może nie będziemy do niej pisać, tylko wy napiszcie.
Tak, kasprowicz kropka Paulina, tutaj będzie, tutaj będzie podane. Dobrze, Lyra pójdzie do prywatnej szkoły. Wy też pytaliście się, czy będzie miała nauczanie domowe, prywatna szkoła, czy szkoła państwowa. Olcia?
Nauczanie domowe nie. No nie.
Nauczanie domowe nie, nie, bo to nie będzie miała kontaktu z rówieśnikami. E, więc Olcia, ty odpowiedz.
No tak.
Tak, tak, na pewno pójdzie do szkoły prywatnej ze z, z wielu po prostu względów. E, I teraz jeszcze do jakiej szkoły prywatnej, to od razu możemy powiedzieć, że na pewno chcemy, żeby poszła do dwujęzycznej. Natomiast kwestia, czy pójdzie do angielsko-polskiej, czy do polsko-hiszpańskiej, to jak to taka będzie?
Jeśli taka będzie. No po prostu. Nie wiem, czy taka... Znaczy, liceum i tak dalej to już jest inna sprawa, ale nie wiem, czy taka jest...
Podstawówka?
No.
No oczywiście, że jest.
Ale chwila. Moja...
Jest nawet przedszkole i nawet wiem gdzie, nawet słuchaj, pięćset metrów stąd. Według Was do kogo jest podobna Lyra?
Co byś zjadła? Co byś zjadła?
Kochani, tak naprawdę podobieństwo Lyry, możecie sobie teraz spojrzeć.
To jest jedna wielka niewiadoma.
Nie wiemy. Sprawdzamy zdjęcia moje, sprawdzamy zdjęcia Oli, jak była mała.
Kiciu.
I naprawdę jest to ciężko stwierdzić. Większość osób myśli, że jest podobna do mnie, natomiast ma niektóre cechy, których ja będąc w jej wieku nie miałem. I to jest takie zastanawiające. Poczekamy, słuchajcie, trzeba poczekać kilka miesięcy i wtedy dopiero będzie to jasne. Dobrze, dziękujemy Wam bardzo. Wpadajcie na naszego Instagrama, jeżeli chcecie pojawić się w kolejnym odcinku.
Link w opisie.
Link w opisie. Pa!
Tak więc pamiętajcie, żeby pojawić się w odcinku. Oczywiście musicie nas obserwować na Instagramie, do którego link znajdziecie w opisie. A tym razem dziękujemy za obserwację też Urszuli Otrębie, Mów Darcia, Magda Pragnąca, Klaudia, Blanka Galka i Ruby. Dzięki!
A co pani ma taką czkaweczkę, co? Panienko kochana nasza.
Trzeba nakryć nóżki.
Oj, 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 oj.